Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie. Z tej strony oczywiście Demonidias i przypuszczenia okazały się słuszne. Kingdom Come Deliverance 2 zadebiutuje jeszcze, słuchajcie, podobno w tym roku. Właśnie dostaliśmy trailer i chciałem z wami go oczywiście obejrzeć. I dlaczego tak się jaram? Dlatego, że Kingdom Come Deliverance 1, oczywiście nagrana w całości na kanale, jak ktoś nie zna, to serdecznie zapraszam do serii, będzie oczywiście w opisie, ale była to naprawdę niezwykle przełomowa dla mnie gra, dlatego że to był w końcu taki RPG, który pokazuje, że można zrobić taki symulator średniowiecza, czyli RPG w czasach średniowiecza bez potworów, bez magii, rzeczy nadprzyrodzonych, w sposób naprawdę i tak bardzo ciekawy i interesujący. I cieszę się, że ta gra osiągnęła taki sukces, ponieważ z projektem byłem już od samego początku, jeszcze przedpremierowo nawet sobie ogrywaliśmy na kanale. Jeżeli ktoś pamięta te momenty, no to serdecznie pozdrawiam. No i zobaczymy, jak tutaj Warhorse Studios po prostu wyciągnęło wnioski z poprzedniej części. Wiemy, że zespół odpowiedzialny za tworzenie tej gry jest znacznie większy. Mają już też twórcy opracowany szkielet tak naprawdę z pierwszej części, więc spodziewam się i liczę na to, że dostaniemy po prostu dużo więcej tego, co było w poprzedniej grze, na jeszcze wyższym poziomie. Zobaczmy, jak będzie wyglądała kontynuacja przygód Henryka. To będzie moja reakcja i oczywiście trochę jeszcze o tej grze pogadamy. Także zapraszam na materiał, jeśli wam się podoba, nie zapomnijcie o lajku. Lecimy! O, są polskie napisy. To chyba będzie bezpośrednia kontynuacja, nie? Naszej historii. Syna Kowala, Henryka. Jezu, jak to dobrze wygląda. Deep Silver. I Warhorse Studios, dokładnie. Jest i Henryk.
I always dreamt of leaving this place.
Ale aż ostrzejszą twarz ma nawet, nie?
Becoming more than a peasant.
No właśnie, cała ta droga była, nie? Od wieśniaka do rycerza w zasadzie.
You know the trouble with an adventurous life? It can end before it gets started.
Oho.
Congratulations, Sir Knight.
Wiecie, ten motyw zemsty,
Finally become a man.
a jednocześnie rozwoju postaci z wieśniaka, który no, jest synem kowala, totalnie no-name'em w swojej wsi, która zostaje zniszczona, wymordowani zostają jego najbliżsi na jego oczach. Jest zawsze sprawdzonym motywem. Jest walka jak w jedynce będzie. Jezu, ale to było trudne, naprawdę.
Nobody will hand anything on a platter
Ale dużo bardziej intensywne się to wydaje, nie?
to men like you and me.
Dobry trailer zrobili.
Still have a long way to go till your work is done.
O kurde. +1 do gry. <laughs> Jezu. No broni palnej nie było, nie? Ani takich rozwiązań już. Nie pamiętam, czy kusze były. Wiem, że łuki były na pewno.
Be kind and protect us, so we don't blow our arses off. Amen.
300 IQ po prostu. Jest, moi drodzy, 2024 rok. Można dać sobie już do listy życzeń. No powiem szczerze, że wygląda to naprawdę super i faktycznie jest to czymś takim, że dostaniemy więcej tego, co było w jedynce, na trochę jeszcze wyższym poziomie, bo wszystko nawet graficznie, no znacznie lepiej oczywiście, naturalnie wygląda. Powiem szczerze, że dlaczego to jest w ogóle taki unikalny RPG, bo to pokazuje, że naprawdę nie potrzeba rzeczy nadprzyrodzonych, żeby gra była ciekawa. Motyw, tak jak mówiłem, tego, że nasza postać z nikogo tak de facto staje się kimś znaczącym, nie wchodząc może jeszcze w kwestie fabularne z jedynki, jeżeli ktoś tam nie pamięta, no to nie chcę może spoilować, jaka jest przeszłość
I always dreamt of becoming more than a peasant.
Henryka też, a w zasadzie to kim jest, ale no tak już naprawdę, no to tutaj jest to motyw zawsze fajny i sprawdzony, ale też nie sprowadzony do roli absurdu, że Henryk nagle ma być powiedzmy zbawcą całego kraju czy świata, nie? Tylko po prostu będzie rycerzem i to jest naprawdę świetne, że to wszystko jest takie przyziemne, imersyjne dzięki temu i jak najbardziej no, mocno odznaczające się na tle innych gier. Tutaj właśnie pełno jest takich mechanik, które jeszcze dodatkowo w Kingdomie są, jak
Nobody.
tutaj też widać, no właśnie nawet te jakieś tańce, <laughs> głaskanie zwierząt, no takie totalne oczywiście urozmaicacze, powiedzmy, rozgrywki jak najbardziej widać, że też będą obecne.
Work is done.
Też właśnie gra w kości.
O merciful God, be kind and protect us.
To wygląda ciekawie.
Blow arses off.
Ciekawe też, jak ten główny wątek będzie poprowadzony, bo widać, że tutaj no to będzie raczej po prostu kontynuacja tych wydarzeń.
Amen.
I jeszcze sobie, słuchajcie, przejrzymy może stronę Steama, bo już jest gra tam też do sprawdzenia, można sobie zostawić ją, dodać ją do listy życzeń. Nie można jeszcze preorderować, więc bardzo fajnie w sumie, że twórcy tutaj nie zbierają preorderów przy okazji wypuszczenia od razu trailera. Przejdźmy może, słuchajcie, do tej strony Steam i zobaczymy, jak to wygląda jeszcze. Dobra, ja już oczywiście grę sobie dodałem do listy życzeń, a czemu by nie? 2024 rok. Zobaczmy opis, fajnie, że jest po polsku, na razie języków jeszcze nie ma dodanych żadnych, więc to nie jest tak, że nie będzie polskiego. Obstawiam, że będzie, skoro zresztą opis jest po polsku.
A po prostu tutaj nie jest to wszystko jeszcze chyba zaktualizowane. Kingdom Come Deliverance 2 to ekscytująca gra RPG akcji rozgrywająca się pośród chaosu wojny domowej w XV-wiecznych Czechach. Tak, to jest prawda. Tutaj Bohemia to się bodajże nazywało ten rejon. Wcielasz się w Henryka ze Skalicy, zwykłego człowieka dokonującego niezwykłych czynów, uwikłanego w porywającą opowieść o zemście, zdradzie i niesamowitych odkryciach. Wyrusz w epicką podróż ze skromnej kuźni do królewskiego dworu, poszukując sensu w tym pięknym, aczkolwiek brutalnym średniowiecznym świecie. Od tętniących życiem miejskich ulic po gęste lasy, odkrywaj średniowieczną Europę w otwartym świecie pełnym niezapomnianych przygód, akcji, emocji oraz cudów. Opowieść o miłości i zemście to są klasyczne motywy w grach tak naprawdę, no ale tutaj właśnie sam setting to jest sporym urozmaiceniem tego. No i też to, że to jest bardziej przyziemne nie napisana ta historia, taka bardziej życiowa faktycznie. Zobacz świat oczami Henryka, młodego mężczyzny, który pragnie pomścić swoich zamordowanych rodziców. To o tym mówiłem. Jego historia ilustrowana ponad 5 godzinami zachwycających animacji pokazuje, jak Henryk zmienia się z ambitnego wojownika w prawdziwego buntownika, który spotyka na swojej drodze szereg charyzmatycznych postaci i przeżywa niezapomniane przygody, stawiając czoła królowi Węgier, Zygmuntowi Czerwonemu Lisowi oraz jego przerażającym sojusznikom. O kurde. No to gruby w sumie motyw tutaj będzie. Prawdziwe doświadczenie RPG, twoje działania mają wpływ na losy Henryka oraz na to, jak będzie postrzegany, dostosuj jego wygląd, umiejętności oraz wyposażenie, zajmując moralne stanowisko odnośnie do rozgrywających się wokół wydarzeń, czyli wybory moralne nas tutaj czekają, kształtujące oczywiście grę, być może będziemy mogli stronę jakoś obrać, może będą różne zakończenia nawet, może to nie będzie predefiniowany ending naszej przygody. Podróży i angażuj się w unikatowe zajęcia, takie jak kowalstwo czy łucznictwo, aby naprawdę wczuć się w realia tego tętniącego życiem regionu Europy, który na zawsze zapamięta twoje poczynania. Ja pamiętam misję, która była taką bardzo przyziemną, związana z łucznictwem. To było polowanie bodajże, kurczę, z księciem jakimś, czy kimś wysoce urodzonym na króliki. To był totalny dramat, żeby te małe króliki ustrzelić, bo strzelanie w tej grze i generalnie walka jest naprawdę bardzo wymagająca. Żyj średniowiecznym życiem. To niesamowita realistyczna rekonstrukcja XV-wiecznych Czech pozwala ci doświadczyć tego fascynującego krajobrazu jak nigdy dotąd. Zagub się w wielkim mieście, nawiązuj kontakty z chłopami i rozmawiaj ze szlachtą, eksplorując rozległe, bogate wsie z tawernami, łaźniami, zamkami i nie tylko. No, łaźni na pewno nie było. Zamek to, no był tak naprawdę w pierwszej odsłonie. Poczuj brzęk stali i terror walki na śmierć i życie, biorąc udział w ekscytujących bitwach w czasie rzeczywistym. Masz do wyboru szereg autentycznych broni oraz stylów walki, które przypadną do gustu każdemu graczowi. Przemieszczaj się konno, pieszo lub ukradkiem i wyspecjalizuj się w eleganckim władaniu mieczem, brutalnej broni tępej lub śmiercionośnych atakach na odległość.
No i mamy to be announced, jeszcze nie ma żadnych wymagań sprzętowych podanych. Produkt został oceniony przez 9 kuratorów, to jest ciekawe zawsze, nie? Jak to wygląda. Czy już jakiś early access ktoś dostał? Nie mam pojęcia. Tak czy inaczej, moi drodzy, tak się prezentuje Kingdom Come Deliverance 2. Naprawdę ekscytująco, w końcu jakaś gra, na którą warto czekać w tym roku z takich większych RPGów. No bo oczywiście czekamy na DLC do Elden Ringa, czekamy teraz na Kingdom Come Deliverance 2, również czekamy na Wukonga. Mam nadzieję, że gra nie będzie w jakiś sposób opóźniona. Jest Stellar Blade, to już bardzo blisko, bo już za tydzień. I coraz lepiej, kurde, ten rok się naprawdę zapowiada. Dzisiaj też, albo wczoraj, wleci na kanał No Rest for the Wicked, więc serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to jest taka bardzo souls-like'owa gra. No i czekam, słuchajcie, na wasze wrażenia, jeżeli chodzi o Kingdom Come'a. Czy mieliście okazję zagrać w pierwszą część? Jak tak, podobało wam się, czy może jednak nie przemówiło to do was? Dla mnie naprawdę super, unikalne, ciekawe doświadczenie. Ciężko o inną taką grę tak naprawdę na rynku do tej pory, mimo że już wiele, wiele lat minęło od poprzedniej części. Kurde, nie chcę strzelać, bo na pewno więcej niż 5. <laughs> Nie wiem, czy to nie był nawet, kurde, z 18 rok, 17. Nie chcę strzelać, bo to, kurde, tak szybko leci ten czas ostatnio, że to mogę się tylko przerazić, nie? <laughs> No, ale do tej pory nie było czegoś takiego i mega na to czekam, bo to jest gra, która pokazuje, że średniowiecze, mimo że to będzie takie faktycznie przyziemne, niczym trochę symulator wręcz, bo niektóre mechaniki były bardzo hardkorowe tutaj. Nawet szybka podróż była dość mocno obwarowana, mimo że to jest wiadomo gra i to jest potrzebne, no to też było dość skomplikowane i były ograniczenia, no to jest to nadal możliwe do wykonania w tak ciekawy sposób, żeby to było właśnie wciągające, a nie frustrujące. I Kingdom Come był taką właśnie grą, także jeżeli ktoś z was nie widział, to macie jeszcze trochę czasu, żeby nadrobić sobie czy to grę, czy serię u mnie. Serdecznie zapraszam oczywiście do obejrzenia. A tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dawajcie znać, jakie są wasze wrażenia z Kingdoma. I do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Mówił do was Demonidias, dzięki, że jesteście. Subskrybujcie, aby być na bieżąco, jeżeli tego jeszcze nie robicie i pa pa. I to by było na tyle. Pamiętaj proszę, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeśli podoba się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji chciałbyś zgarnąć nagrody, takie jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdeczne dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się następnym razem.